Uczniowie oraz nauczyciele Zespołu Szkół Specjalnych w Tarnobrzegu w poniedziałek dwunastego października przeszli na zdalne nauczanie. W placówce pojawiły się bowiem dwa przypadki zakażenia koronawirusem. Dyrektor szkoły Dariusz Chorzępa w sobotę dziesiątego października otrzymał informację z sanepidu o tym, że u pracowników jego placówki, nauczyciela i pracownika administracji wykryto koronawirusa. W związku z tym szkoła rozpoczęła funkcjonowanie w trybie zdalnym.
Po zaciągnięciu opinii i wyrażeniu zgody od organu prowadzącego oraz pozytywnej opinii sanepidu przeszliśmy na zdalne nauczanie na okres dziesięciu dni roboczych, czyli dwa tygodnie, dwa tygodnie, ufając, że po tych dwóch tygodniach wszystko jakoś tam się wyciszy i, i będziemy mogli normalnie wrócić do, do pracy. My mamy, mamy procedury zdalnego, także ruszamy, jesteśmy przygotowani. Normalnie funkcjonujemy tak jak, tak jak yy, podczas zdalnego nauczania zgodnie z, z procedurami, które, które mamy zatwierdzone w szkole w takich, w takich sytuacjach.
Do Zespołu Szkół Specjalnych w Tarnobrzegu uczęszcza osiemdziesięciu trzech uczniów, a sto pięćdziesiąt dzieci korzysta z zajęć w ramach tak zwanego wczesnego wspomagania rozwoju dziecka oraz programu Za życiem.